Ruszamy dziesiątego stycznia z naborem w ramach drugiego, drugiej edycji programu O Z E, tego finansowanego z budżetu gminy Bełchatów. czternaście dni będzie trwał nabór, od dziesiątego stycznia ruszamy. Alokacja środków jest dosyć duża, a więc mamy nadzieję, iż większość mieszkańców, tych, którzy będą chcieli, po prostu będą mogli z tego skorzystać. No, chętnych nie będzie brakowało, dlatego że spektrum e, e, urządzeń, które pozwalamy założyć w ramach tego programu, jest dosyć, dosyć duże, bo od piecy na biomasę, poprzez piecy na prąd, poprzez pompy ciepła, solary, no i oczywiście fotowoltaika. Powiem tak, to wszystko zależy od tego, kto na co złoży, ponieważ inne jest dofinansowanie w tych różnych, do tych różnych urządzeń. W program, znaczy na program przeznaczyliśmy cztery miliony złotych, to jest o półtora miliona więcej niż w roku, w roku obecnym. Myślę, że to będzie duża grupa ludzi, spokojnie, nie trzeba będzie, szanowni państwo, absolutnie stać pod urzędem dwie noce. To dementuje każdy, kto przyjdzie, będzie obsłużony.